Siema, siema widzowie, z tej Ksawier, witam was w przyszłym na kanale jest Forsaken. No i jakbyście chcieli więcej tej gry na kanale, to zostawcie subika i łapkę w górę. A my dzisiaj zaczynamy, no, pierwszy odcinek z Forsaken, jak już mówiłem. W ogóle mam wakacyjnego skina na sobie. Znaczy nie do końca wakacyjnego, ale żeby chociaż był troszeczkę wakacji w tym skinie. A tak się zaczyna runda tak w ogóle. Ciekawe, kto będzie. Little Man 21344. Dobra, musimy uciekać. Dobra. O, tutaj jest jakaś... Nie, to jest kwiatek. Boże, myślałem, to jest kość. Tutaj nie ma nic. O. To jest chyba generator, tak. Dobra, robimy generator. Tak. No właśnie. Dobra, tak. Tak. I tak. Dobra. Jeszcze jeden tutaj jest. Jest tak, tak. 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 I tak. Jeszcze. Tak. Tutaj. Tu. Oj. Dobra, tu. Tu. Aha. Dobra. Widzę, ktoś to zrobił za mnie. O nie. Musimy uciekać. Ucieczka! Dobra. Runda się kończy za minutę i 50 sekund, więc mam nadzieję, że przeżyję. Dobra. To a tutaj jest jakiś gościu. Nickname jakiś dziwny nick. Dobra. Tylko schoda nie ma po nich wchodzić. Dziwne. To on tam był, więc trzeba uciekać. Dobra. Myślę, że mnie nie złapie, chociaż nie wiem. Różnie to bywa. Dobra. Minuta została. Raczej dam radę. O, generator jest. Dobra, naprawię go. Dobra. Nie. A, dobra, ktoś to zrobił za mnie. Dobra. Mogę gram bez dźwięków, bo jak dla mnie dźwięki są irytujące jak dla mnie. Jak dla mnie dźwięki są irytujące, więc gram bez nich. Kto to był? Ten czarny ktoś. Nie wiem. O nie, tam, on tam jest. On tam jest, widzowie. Uciekamy. O, dobra, tutaj da się uciec. Tutaj idziemy. Dlaczego tutaj nie będzie? Chociaż nie wiem.
Dobra, easy. Yes. Przeżyliśmy, widzowie. Super, co nie? Dobra. Kolejna noc się zaczyna za 40 sekund. Sprawdzę, jakie można kupić sobie skiny. Bo tutaj są skiny w ogóle. I to są darmowe. O, za 500 mamy Guesta. To po sobie kupię, a ja mam 385. Więc na razie mnie nie stać. Emotki jakieś są. A emotek to się dla mnie nie opłaca, nie wiem jak dla was. Ale tam się nie opłaca. Dobra. Tutaj zabójcy, no to Cool Kid, John Doe i 1x1x1x1. On jest najdroższy z tej trójki. Tak, to teraz będzie tym zabójcą? 1x1x1x1. I'm not, Podłoga Dambok, czy jakoś tak. Dobra. Mówię, to rundę też przeżyję. O, tam już jest. Nie wiem, czy ja to przeżyję, widzowie. A byście chcieli nagrać ze mną odcinek lub chcielibyście, żeby był kolejny odcinek z Forsaken, to dajcie subika i łapkę w górę, bo planuję niedługo zrobić. Oczywiście jak będziecie chcieli. Bo będziecie chcieli, to zrobimy. A to już łączymy te wszystkie. Tutaj łączymy. A. Albo ten gość już to zrobił, dobra. Zapomniałem, że tutaj ludzie grają. No ogólnie, jak chodzi o Forsaken, to jest to dla mnie bardzo fajna gra, jak na razie. No potem myślałem, że to będzie takie gówno, a to jest naprawdę fajna gra moim zdaniem. Dobra, 3 minuty. Ja myślałem, że to jest 1x1x1x1. To jest jakaś babka. O, generator. A, tutaj już babka robi. Pomogę jej w sumie. Dobra, robimy to. O, dobra, wiem. Tu, tu, tu i tu. Dobra. Dobra. Tu. Nie. Tu. Nie! Widzowie! Dojeżdża mnie chyba. Nie, widzowie, tak nie może być. Trzeba uciekać. Tak to nie może być. Nie! Da, kurczak, kurczak! Dobra, jest. Nie, on mnie goni jeszcze, co jest? Daj litości! Litości, gościu! Dobra, jakoś chyba damy radę przeżyć. Dobra, zjemy teraz tego kurczaka. Dobra, gdzie on jest? Dobra, droga wolna.
Uciekamy. Teraz 3 minuty i 18 sekund. Prawie we mnie strzelił. Dobra. Brandon Ward. Myślałem, że Brainrot World. Dobra, to jest za dziwactwo. Nie no, zginąłem. Widzowie. Zginąłem, ale to nic, widzowie. Ja w to gram. Jestem nowym w tej grze. Jestem nowym w tej grze. Więc na razie mogę ginąć chyba. Chyba. Nie wiem. Dobra, czekamy teraz w lobby. W ogóle mam teraz 300 095 monet. Znaczy dolarów. Więc może nawet na tym odcinku kupię Guesta. A jak nie w tym, to w następnym odcinku kupię Guesta. Dobra. Tak, 10 dolarów zarobiłem. To jest i tak dużo. Moim zdaniem. Chociaż jakbym przeżył, to bym więcej zarobił. Patrz, jak to teraz będzie. Obstawię ten X, podłoga X będzie. Bo ja tutaj nie wiem, ile mam. Nie, tutaj nie pokazuję. Ja w to grałem godzinę, ja to chyba grałem drugi raz. Co jest grane? Nie, a coś się popsuło. Może raz to kiedyś grałem, ale nie przez godzinę. Może awka miałem. Widzowie, też tak może być. Że miałem awka po prostu. Dobra, zaczyna się kolejna runda. I teraz tutaj muszę przeżyć. Muszę, ale to muszę przeżyć. Dobra, kto jest? Leontina. Chyba tak to się czyta. Dobra, gdzie on jest? Dobra. Nie, to nie jest on raczej. Dobra, tutaj jest cień, myślałem, że to jest jakaś dziura. Czy to jest on? Nie, to nie jest raczej on. Chociaż nie wątpiłbym. Nie, to jest on. To jest on! Co? To jest on, ja myślałem, że to jest kto inny, a to jest Jason chyba. Chyba tak się nazywał. Nie wiem jak, ale chyba Jason. Dobra, kurczaka to zostawię na później. Ja będę miał tak 40-50 HP. O, co tutaj była za opcja? A, to.
Nie wiem, po co to zrobiłem. Ale przynajmniej dostałem zestaw medyczny. Więc fajnie. Na 2 minuty 25 sekund. Damy radę raczej. Raczej damy radę przeżyć. To w ogóle jak nacisnę Q, to mogę zadźgać. W sensie tego zabójcę. Więc nie trzeba tylko uciekać, a można też się bronić przed nim. Więc to jest akurat fajne moim zdaniem. Nie wiem jak waszym, a moim zdaniem to jest naprawdę bardzo fajne. Dobra. 2 minuty zostały. I po tej rundzie raczej będziemy kończyli odcinek, widzowie. Więc tutaj jest... Nie, tu nie jest generator. Dobra. Po tej rundzie raczej będziemy kończyli odcinek. W następnym odcinku postaramy się zrobić questa. A jak nie, to poza odcinkiem zrobię tego questa raczej. O nie, on tutaj jest. On tutaj jest. Nie! Nie! Widzowie! Nie może tak być! Nie może tak być! Dobra. Uciekamy. Goni mnie jeszcze? Nie goni mnie, dobra. Na razie jest luz, bo mnie nie goni. A pewnie zacznie niedługo. To ten generator jest zrobiony. Dobra. Tutaj nie jest zrobiony generator. To może dokończę za kogoś. Nie, bo on tutaj biegnie. Czekajcie, czekajcie, bo on mnie tutaj goni. I myśli, że mnie zadźga, ale mu się to nie uda. Nie uda mu się mnie zadźgać. On nie goni mnie. Za 30 sekund zostało. Przeżyjemy to, przeżyjemy. Dobra. No i myślę, widzowie, że po tej rundzie skończymy odcinek, jak już mówiłem. Sprawdzimy, ile mamy monet. Jak będziemy mieli 500, to jeszcze w tym odcinku kupimy Questa. A jak nie, to kupię go poza odcinkiem albo na tym odcinku. A tymczasem przeżyjemy tą rundę. Tak, widzowie, przeżyliśmy. Dobra. Ile mam monet? Aj, nie mam jeszcze aż tylu. Ale myślę, że wam się bardzo podobał ten odcinek. No mi szczerze ta gra się bardzo spodobała. Nie wiem jak wam, ale mi się ona bardzo spodobała. Więc zostawcie subika, łapkę w górę. Oraz zachęcam do obejrzenia i zagrania w tą grę. Siema!